Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, chciałem Wam dzisiaj pokazać tak na szybko mój nowy nabytek. Mówiłem w ostatnim odcinku, że no coś tam kombinuję. No i udało się transakcję sfinalizować. I oto na stole Commodore MPS 1230. Czyli sprzęt, który w zasadzie chciałem kupić od samego początku, ale wtedy nie znalazłem dobrej drukarki, co może mi wyszło na dobre, bo kupiłem 803 w bardzo dobrym stanie, a teraz słuchajcie, za no, minimalną, powiem Wam, kwotę kupiłem 1230. No i urządzenie już sprawdziłem, jest całkowicie sprawne i sprawuje się świetnie. Co więcej, ma traktor feeda i mam do niego papier. Za chwilę Wam go pokażę. Urządzenie kupiłem na OLX-ie, jak mówię, za bardzo niedużą kwotę w gruncie rzeczy, a oprócz samej drukarki jest specjalna podstawka pod drukarkę i papier składany oraz sam papier. Słuchajcie, drukarka, może sobie tutaj trochę podwindujemy. Drukarka Commodore MPS 1230, to już miała być taka drukarka trochę lepsza, przeznaczona zarówno do komputerów 8-bitowych, jak i do Amigi, jak i nawet do PC-ów, które robiła firma Commodore. No i właśnie drukarka 1230 jest taką drukarką. Słuchajcie, tutaj w zestawie mam drukarkę. Drukarka mogła działać z kartkami pojedynczymi. Tutaj mamy podajnik do kart pojedynczych. Do pełnego zestawu dla... No, czekajcie, się przyblokowało. Są jeszcze dwie takie nakładki, które się tutaj montuje, jeżeli chce się działać z pojedynczymi kartkami. Tak, tu się klinuje i można ładnie z podajnika puszczać kartki normalne, pojedyncze. I działa to bez problemu. No jest to fajne, no bo jak mówię, w 803 nie mam tego podajnika i to jest problem, tak? Ale drukarka ma w zestawie traktor feed. Co więcej, ten traktor feed był chyba częścią podstawowego zestawu tej drukarki. Chociaż jak nie było traktor feeda, to tu powinny być takie dwie zaślepki. Tych zaślepek niestety nie ma. Natomiast traktor feed montowany jest tutaj. A to nie jest takie proste, Wam powiem, więc teraz nie będę tego montował, bo to musi tam odpowiednio wskoczyć wszystko, gdzie ma wskoczyć. Ale generalnie traktor feed przychodzi tutaj, tak? I od tyłu przychodzi papier składany. Słuchajcie, ja tu takie kilka kartek takiego papieru już drukowałem. O, na przykład tutaj mamy self-text z drukarki na takim papierze, to jest na papierze zwykłym, a tutaj na takim papierze składanym, tak? Tutaj na początku mi co prawda trochę nie szło, ale potem mi się to już wydrukowało dobrze. Papier składany przychodzi tam od spodu, Od tyłu, od spodu. Przechodzi przez ten i tutaj wychodzi do góry na tą rolkę. No i słuchajcie, no i działa. Drukarka, gdy przyszła do mnie, no to była, słuchajcie, była z tasiemką. No i ta tasiemka nawet coś tam odbijała, ale bardzo słabo. Tutaj mam taki self-test dla tej tasiemki, która była w drukarce, więc coś tam widać, ale bardzo, bardzo blado. Natomiast no ja kupiłem sobie tasiemkę, która opisana była jako do drukarki Olivetti MPS 1230, ale wcześniej gdzieś tam wyczytałem, że tak naprawdę drukarki Commodore to właśnie drukarki Olivetti, tylko brandowane przez Commodore. No i właśnie tasiemka bez problemu pasuje, ona wchodzi, nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Słuchajcie, to może troszkę weźmiemy, odepniemy trochę tą kamerę i może Wam pokażę troszkę więcej. O, czekajcie. Dobra, tutaj sobie przyświecimy. Dobra, no i tutaj jest tasiemka. Co prawda to jest chyba jakaś regenerowana, barwiona, ale weszła idealnie i działa jak odbija, to widzicie. Dobra, tutaj mamy ten traktor fit, a to patrzcie się, bo jeszcze mam coś ciekawego z tyłu, to znaczy powiedziałem Wam, że kupiłem z podstawką, tak? No i tu jest podstawka. Po pierwsze, drukarka stoi na tej podstawce, tak? Tu jest miejsce ewentualnie chyba pod cały ten stos papieru. Natomiast tutaj ten papier ma wychodzić, to znaczy to, co zostało wydrukowane, wychodzi nam ładnie tutaj i też się ładnie składa. Słuchajcie, to jest takie rozbieralne trochę, nie wiem, czy mi się teraz uda rozebrać. No właśnie, ściągłem z tego i coś mi się nie chce rozebrać, bo pod spodem mam papier, słuchajcie. I co ciekawe, to jest taki papier chyba 30-letni. O, teraz jedną ręką mi się chyba nie da tego. Czekajcie. Dobra. Taki papier 30-letni, który też był w zestawie. O, jakiś niemiecki i kurczę, no dobrze by było jednak, słuchajcie, to rozebrać. To albo zaraz z powrotem dam na stojak i rozbiorę, bo to się tu powinno nam... Czekajcie. Ugh. Jednak wracamy do stojaka na chwilę. No i podwindujemy sobie do góry, żebyście to dobrze tam widzieli, a ja to w międzyczasie rozbiorę. Dobra, podchodzi to jak to jest. O właśnie, coś w tym stylu. Dobra, tacka jest ściągana.
Zresztą, co ciekawe, tą podnóżkę mam w oryginalnym opakowaniu. Słuchajcie, jakiś Helit Druckenstander, tak? O, tutaj widzicie, jak to ładnie powinno wyglądać fachowo. Czekajcie, widzicie czy nie widzicie? O, cyk. Tak to się powinno ładnie układać. Więc to takie dodatkowe akcesorium do tego. No i właśnie sam papier. Dobra, teraz możemy znowu ściągnąć go ze stojaka w 30-letnim opakowaniu, gramatura 60, 1000 blankietów, tak, 12 cali chyba, tak, długość, szerokość 240, ale to jest szerokość, słuchajcie, łącznie z tymi paskami bocznymi, tak, czyli pewnie jak paski oderwiemy, to będzie normalna kartka A4. No i całe opakowanie, nie wiem czy całe, ja już trochę wydrukowałem, nie wiem czy było do końca całe, ale na pewno praktycznie całe mam. Słuchajcie, jak widzicie, drukarka działa. Może widzicie, bo ona jest włączona, tak? Ma oczywiście też tryb testowy, który jak już Wam pokazywałem wcześniej, testowałem. Ale jeszcze chwileczkę sobie zrzucimy okiem na to, co jest z tyłu drukarki, ponieważ drukarka ma dwa rodzaje interfejsów, czyli ma Centronics, tak? Który zgodnie z instrukcją przeznaczony jest do Amigi i do PC-ów od Commodora. Oczywiście może działać również z normalnym Commodorem. No i co ważne, ma również normalne wejście serial, czyli dla Commodore 64 i Commodore 128. Słuchajcie, co więcej, do tej drukarki mam też instrukcję. Niestety, słuchajcie, niestety instrukcja w języku Goethego, którego niestety nie opanowałem, więc będę musiał, obawiam się, korzystać z wersji z internetu, ale tu na przykład widać, że w zasadzie mam kompletny zestaw, ponieważ mam i podajnik, mam i drukarkę, mam i Traktor Fit, więc dlatego wnioskuję, że Traktor Fit był w zestawie, w przeciwieństwie do 803. No i kasetę drukującą, jak mówię, kupiłem sobie nową, znaczy nową, ona, jak mówię, jest chyba regenerowana. Tutaj Wam pokażę. Ribbon Cartridge Olivetti DM100, tak jest opisana. Tutaj w środku jest w tym momencie, o, tylko że znowu tak to jest, nie mam już tego. W środku jest ta, którą wyciągłem z drukarki w tym momencie. Czekajcie, szybko Wam pokażę. Made in Italy, natomiast ja używam właśnie tej regenerowanej. Kupiłem ją przy okazji, również kupiłem dwie tasiemki do 803.
A więc też tu będę mógł w razie czego wymienić. No i słuchajcie, jeszcze nie drukowałem z Commodora, więc myślę, że za chwilę sobie spróbuję. Próbowałem na razie tylko testowe wydruki, próbowałem instalować ten papier składany i coś mi tam ciągło, ale są jakieś problemy, to znaczy przycina, nie wiem, czy nie umiem go dobrze włożyć, czy jednak coś tu jest nie do końca w porządku. No ale z pojedynczymi kartkami nie ma problemu, bez problemu drukuję, więc od biedy można z pojedynczymi kartkami, no ale mimo wszystko chciałbym wykorzystać ten Tractor Fit, skoro już mam i urządzenie, no i co więcej papier, tak? Nie musiałbym niszczyć kartek do swojej normalnej drukarki. Słuchajcie, jeśli chodzi o wielkość, jeżeli porównamy wielkość, czekajcie, odsunę tutaj, tu trochę słabe oświetlenie, no to porównując do 803, to są podobne drukarki. No ta jest troszkę większa oczywiście, troszkę wyższa, troszkę dłuższa, no i wyposażona właśnie w dodatkowe akcesoria, takie jak Tractor Fit, czy nawet tackę. Inaczej też już drukuję, czyli tak jak ten star, który Wam kiedyś pokazywałem, czyli taśma drukująca chodzi z całą głowicą po całej długości, a nie tak jak jest w 803, że głowica chodzi sama, a taśma jest rozciągnięta na całej długości. No jest to po prostu sprzęt nowocześniejszy, tak? Jak drukowałem, czekajcie, może to jeszcze teraz gdzieś tam obczaję. Jak drukowałem stronę testową, to tutaj na tej stronie testowej jest chyba jakie oprogramowanie, tak? I jest data 89 rok, Dual Interface, tak? Czyli podwójny interfejs, jak widzieliście, ma. No jak widzicie, igły odbijają ładnie. To była pierwsza strona, jaką drukowałem, bo to jeszcze trochę nierówno, raz jaśniej, raz ciemniej, ale w tej chwili już bije bardzo ładnie na tej nowej tasiemce. Tasiemka jest dostępna, w internecie można kupić. I teraz jak już wiem, że to jest na pewno ta, to nie wiem, czy nie kupię sobie jeszcze jednej gdzieś tam na zapas. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o tą drukarkę, przynajmniej na dzisiaj. Natomiast myślę, że już niedługo jakiś test sprzętu. No, drukarka jest trochę w gorszym stanie niż ta moja 803. No przede wszystkim ona chyba była biała kiedyś, co sprawia, że teraz jest niestety taka żółta troszkę. Ale nie ma tragedii. No jest trochę brudna, tu jest jakaś rysa, ale poza tym wygląda na to, że działa wszystko. No i nie jest jakoś tak strasznie zasyfiona, nie? No i dodatkowo to akcesorium, tą podnóżkę na drukarkę. Bardzo ciekawa rzecz, tak, która pewnie kiedyś kosztowała sporo pieniędzy. No i ten papier, mam nadzieję, że uda mi się drukować właśnie z tego papieru składanego. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.